Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Na stanowisku komentatorskim jesteśmy w komplecie. Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Wszyscy kibice europejskiej piłki w najlepszym wydaniu od dawna liczyli dni do dzisiejszego spotkania. Oto startuje najlepsza liga świata. Oto startuje UEFA Champions League. Zaczynamy emocje w fazie grupowej. Pogoń Szczecin zmierzy się z Bayernem Monachium.
Wielkie święto piłki, w końcu taki rywal nie zdarza się co dzień, ale przyjezdni są tu zdecydowanym faworytem. Ciężko będzie miejscowej drużynie postawić przeciwnikom trudne warunki, choć pewnie będą próbowali wykorzystać atut własnego boiska. A może zaskoczą nas czymś niestandardowym.
Na ekranach widzimy teraz skład Pogoni Szczecin. Trener postawił chyba na tradycyjne 1-4-5-1, Jacku.
Na to wygląda. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to strategia, o ile nie ofensywna, to przynajmniej mająca na celu kontrolę boiskowych wydarzeń. Zakładam, że trójka środkowych pomocników będzie tu chciała zdominować rozgrywanie z pomocą dwóch szerzej ustawionych, włączających się do ofensywy i obsługujących napastnika skrzydłowych.
A teraz realizator pokazuje nam jedenastkę Bayernu Monachium. Manuel Neuer w bramce. W obronie Alphonso Davies wystąpi razem z Benjaminem Pavardem na bokach. Serge Gnabry oraz Leroy Sané zagrają na bokach pomocy. Wysuniętym napastnikiem będzie Robert Lewandowski. Jacku, nie jest tajemnicą, że dla Bayernu Monachium awans do fazy pucharowej UEFA Champions League to po prostu obowiązek. Wprawdzie dopiero zaczynamy rozgrywki grupowe, ale jestem pewien, że w klubie wszyscy wybiegają myślami do przodu.
Pełna zgoda. Sądzę, że plan minimum zakłada ćwierćfinał, ale na pewno wszyscy myślą tu o powtórce z 2013 i 2001 roku. Konkurencja jest mocna, inwestuje ogromne pieniądze, ale Bawarczycy budują ten klub z głową i na pewno...
Ale może teraz będzie szansa! Ależ znakomicie teraz broni bramkarz! Pokazał klasę, uratował siebie i cały zespół.
Rzeczywiście świetna robota. Po takiej interwencji może zacisnąć pięści i wznieść rękawice triumfalnie w górę.
Głęboko w pole karne zagrywa. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Skuteczność to główny wyznacznik tego, jak dobry jest dany napastnik. A ten gracz urodził się, by zdobywać bramki. Chłodna głowa, spryt i przede wszystkim zabójcze wykończenie to jego główne atuty w polu karnym.
No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Dośrodkowuje w pole karne. Ma komu zagrać. No, ładna ta interwencja bramkarza.
Tak, Tomku, to nie było wcale takie łatwe. Przez chwilę myślałem, że będzie bramka z główki.
Damian Dąbrowski. Konstantinos Triantafyllopoulos. Damian Dąbrowski. Twarde wejście, ale skuteczne. O, dobrze teraz adresowana piłka nad głowami obrońców. I cóż, będą musieli budować akcję od nowa. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. W ataku teraz Bawarczycy, może być niebezpiecznie. Bez faulu, czyściutki odbiór. Offside.
Szkoda, byłaby szansa.
Müller. Leon Goretzka. Thomas Müller. Kimmich. Upamecano. Lewandowski. Bayern ma piłkę na połowie rywala. Popatrzmy. Dobrze obroniony strzał.
Centra w pole karne. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Piłkę u nogi ma Gorecka. I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa.
Ależ teraz interwencja bramkarza. Dzięki niemu wciąż mamy remis i wszystko jest tu jeszcze możliwe.
To musi wejść! Ale teraz zamieszanie. Słupek. Czy ktoś to bije?
Dobrze to uderzył i naprawdę niewiele zabrakło, żeby dał drużynie prowadzenie. Parę centymetrów różnicy i zamiast w obramowanie trafiłby do siatki.
Gorecka teraz przy piłce. Mamy strzał i mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. No i teraz widzimy w powtórce, że chyba dopisało tutaj trochę szczęścia przy tej bramce. Niewiele brakowało, a piłka trafiłaby w poprzeczkę, ale koniec końców liczy się efekt końcowy.
No to mamy 1-0. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Dobra sytuacja na centrę. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Tak, Tomku, nie sposób się nie zgodzić z tym, że gra dziś naprawdę dobrze. Widać, że jest w formie, a ta bramka, którą dał im prowadzenie w pierwszej połowie, tylko to potwierdza. Myślę, że w drugiej
I oto ruszyła druga połowa pierwszego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Serge Gnabry. Kimmich. Gnabry. Z piłką Robert Lewandowski. To już Thomas Müller. No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką. Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Wrzuca piłkę przed bramkę. Bramkarz spokojnie zgarnia piłkę. Stolarski. Jean Carlos. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Strata teraz portowców. Lewandowski. I leci centra w szesnastkę. Co z nią zrobią? Ostatnie pół godziny gry przed nami. Lewandowski ma teraz piłkę. Nie może chybić! Okazja na gola. Bramkarz jednak interweniuje wzorowo.
Pogoń aktywna, znacznie częściej przy piłce niż przeciwnicy, ale niewiele wynika z tej przewagi. Nie potrafią jej wykorzystać, grają zbyt zachowawczo, za słabo kreują grę. W efekcie tracą czas i energię. Rywale natomiast bronią się dość efektywnie.
Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywali. Zrobił sobie miejsce, będzie chyba centrował. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja.
Pogoń teraz przy piłce na pewno spróbują wyrównać. Kibice czują pismo nosem, doping się wzmaga.
W ataku teraz Bawarczycy, może być niebezpiecznie. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Mija obronę tym podaniem. Gol, proszę Państwa! To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Zobaczmy powtórkę. Piękne, prostopadłe podanie na granicy spalonego. Potem strzelec się zawahał, jakby nie do końca wiedział, jak to chce wykończyć, ale ostatecznie piłka wpadła do siatki.
Pogoń sięga po świeżego zawodnika. No to mamy 2-0. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Joshua Kimmich. Bardzo umiejętnie kupują sobie czas. Czy też, jak to się mówi, szanują piłkę. Czekają, aż mecz dobiegnie końca. Zrobili swoje, z poczuciem zadowolenia wymieniają teraz podania. Próbowali rozegrać akcję, ale jest strata. Do końca zostało już tylko 5 minut. Dobra interwencja teraz. A wydawało się, że ta akcja może przynieść gola.
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Leroy Sané ma sporo przestrzeni, może dośrodkować. Spalony? Jak oceniasz tę decyzję, Jacku?
Ciężka sprawa, jeśli był spalony, to naprawdę minimalny, trudna sytuacja do oceny.
A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych.
Traci posiadanie piłki Pogoń. Sędzia kończy mecz. Nieudany start w tych rozgrywkach. Na dzień dobry tracą punkty.
Porażka wynikająca z niefrasobliwości. Chyba nie docenili klasy rywala, który poczynał tu sobie dziś bardzo śmiało przy biernej postawie obrony. Oddali też środek pola na tyle, że nie byli w stanie przeciwdziałać rozwijającym się atakom, ani intensywnie konstruować własnych. W kolejnych meczach UEFA Champions League potrzebna im zmiana taktyki.